Witam Was bardzo serdecznie z powrotem na kanale. Ja jestem Patryk, to moja Mazda, a dzisiaj zrobimy szybki update, co udało mi się w ostatnich paru dniach jeszcze podziałać przy samochodzie i co jeszcze planuję zrobić. Może niekoniecznie będzie z tego film, bo to są takie drobnostki, że tylko zawracanie głowy by było, ewentualnie po prostu zrobię Wam też taki sam update później. Dobra, nie ma co gadać, po prostu Wam pokazuję co i jak. Pierwsze co, to w ostatnim filmie podcinaliśmy zderzak i największy problem się okazał, <laughs> że z podciętego zderzaka zaczyna wystawać no cały wydech końcowy, a on był z takim wielkim zaciekiem właśnie w tym miejscu. Wielki taki zaciek był z rdzy, która jest od osłony, no i ładnie, ładnie wyglądało. A teraz jak widzicie, udało mi się zrobić to, że jest wręcz błyszczące. Tu trochę ciężko oczywiście to zobaczyć, bo w każdym razie już na pewno nie ma takiego matowego, dziwnego, brzydkiego, rudego zacieku. Jest po prostu taka fajna srebrna puszka. I to jest bardzo, bardzo teraz ważne, bo po podciętym zderzku dużo, dużo więcej tego tej puszki po prostu widać i trochę lepiej to teraz wygląda. <laughs> Kolejna rzecz, którą trzeba się zająć, to jest ten odbojnik, ten, ten, ten doorbushing, bo niestety Daria, ją możecie kojarzyć z filmu, gdzie tam czyściliśmy szybę, tak walnęła drzwiami, że po prostu drzwi zrobiły coś takiego i cały ten bushing się rozwalił. On był oczywiście drukowany w trzy D, też był o tym film. No wiadomo, to jest drukowanie trzy D, to jest zwykły plastik, nie ma to aż takiej wytrzymałości jak jakiś wycinany na C N C, ale i tak całkiem dobrze sobie to radziło. Na razie po prostu zmienię na to oryginalne, co miałem, żeby te drzwi trochę lepiej się zamykały. dziesięć sekund roboty, więc tym się w ogóle nie przejmuję. Drukowanie takich rzeczy to też jest koszt maksymalnie jeden złoty. Poprawiłem sobie troszeczkę tutaj błotnik. Teraz to nawet nie zauważycie, o co chodzi, ale wcześniej on tutaj od dołu był taki szary, kompletnie szary. Jak na początku kupiłem samochód, jeszcze trochę nie ogarniałem rzeczy, to potraktowałem te tutaj błotniki na dole takim barankiem do progów, do zabezpieczenia antykorozyjnego. No i na początku to wyglądało fajnie, było piękne, ładne, czarne, ciemne, takie, że w ogóle nie było tego widać, a po roku zrobiło się takie szare, dosłownie szare jak... Dokład, dosłownie szare jak taka o rurka i takie coś spod samochodu wystawało. I dzisiaj w końcu to zaadresowałem to i wygląda po prostu dużo, dużo, dużo lepiej. Dzisiaj robimy takie delikatne, kosmetyczne poprawki, żeby to wszystko dobrze już zaczęło fajnie wyglądać. Po lewej stronie, czyli od kierowcy, te progi jeszcze nie ruszałem, więc będę musiał je zrobić. Nie wiem, czy to wam też pokazywać, bo tutaj w sumie nic ze specjalnego nie będę robił, szczerze powiedziawszy. A i tak zaraz znajdzie się jakiś ekspert lakiernictwa, że, że to się tak nie, że tego tak się nie robi i w ogóle, i w ogóle. No, ale no, umówmy się, to nie jest samochód za sto paręnaście tysięcy, żeby nie wiadomo jakie poprawki lakiernicze tutaj robić. Tak naprawdę ten lakier to można by cały zedrzeć i polakierować go od nowa. Jak stoisz normalnie przy, przy samochodzie, tego w ogóle się nie widzi.
A, a, a jak już ktoś tam zagląda, to, to już lepiej niech będzie takie ciemne, ładne, błyszczące, tak jak w miarę oryginalnie było i, i jest naprawdę spoko. Ja założę się, że na filmie nie zauważyliście różnicy, że jakkolwiek tutaj się kolor różni, bo mam tak dobrze dobrane kolory tych lakierów, że nie da się tego zobaczyć, że jest coś innego. A tak poza tym to oczywiście jeszcze zachęcam Was do zakupienia takich bluzeczek. Wszystko jest tak naprawdę w opisie na dole pod filmem. Więc jeżeli podoba Ci się taki wzór z Mazdą M X pięć N B, to bardzo zachęcam do zakupu takiej bluzeczki. Ostatnio zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo zdjęć. Fajne tutaj są widoki na tej Lubelszczyźnie, naprawdę coś nowego w końcu. Mam dużo zrobionych zdjęć. Jeżeli chcesz śledzić, jak zdjęcia powychodziły, wbijaj na Instagrama. Ja tam prawdopodobnie co dwa, może co trzy dni będę wrzucał właśnie te zdjęcia. A później ewentualnie, jak Wam się te zdjęcia spodobają, to zrobię też poradniczek, jak takie zdjęcia robić i jak je wyedytować, żeby osiągnąć taki efekt, jak sobie zobaczycie na Instagramie. A, oczywiście jeszcze poprawiłem sobie literki tutaj, widzicie, w końcu są dużo, dużo jaśniejsze, bo już nie pamiętam, kiedy ja je ostatni raz poprawiałem. Wszystkie koła są poprawione, trochę lepiej to wygląda. Tu mi troszeczkę pociekła farba i tak trochę ten, wyjechałem tak jakby, ale to tam sobie poprawię ewentualnie. O właśnie, teraz mogę wam pokazać jeszcze, jak to na początku wyglądało. Tutaj jeszcze widać tego baranka, trochę wam rozjaśnię. Nie wiem, co ja sobie myślałem, żeby tak zrobić, ale tutaj teraz widzicie, jak wybija, takie przebija właśnie takie szare. I takie szare było kompletnie cały czas pod spodem, więc nie wiem, no po prostu to, to było karygodne, co ja tutaj zrobiłem, no ale cóż, taka to jest motoryzacja, zabawa z samochodem, czasami się błędy popełnia. No a wiadomo, najlepiej się uczy na błędach, już wiem, żeby tak nie robić tego. Lepsze są takie właśnie woski, które gdzieś, gdzieś tam mam taki wosk do profili zamkniętych i on naprawdę bardzo fajnie działa. Jeszcze ewentualnie to muszę do was się jakoś zapytać, jak to naprawić, bo już mnie to tak od samego początku, jak kupiłem to auto, tak mnie to denerwuje, nie wiem, co z tym zrobić, jak ten plastik skleić, zespawać, oddać do, do jakiegoś specjalnego zakładu, co by mi to jakoś tutaj scalił. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Więc jeżeli jakieś macie rady, to, to, to chętnie wysłucham, bo chciałbym też to zrobić, aby mi takie coś tam, no nie psuło po prostu wyglądu z przodu. Aha, oczywiście lampy już zaczynają mi znowu żółknąć, ale to nie jest problem, bo trochę umyślnie je tak zostawiłem, bo ponieważ będę je poprawiał. Jeżeli chcesz zobaczyć, jakie nowe urządzenie sobie skombinowałem do zrobienia właśnie takich lamp, żeby były krystaliczne, mam nadzieję, że będą krystaliczne, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, a na pewno nie przegapisz tego filmu. Myślę, że jak mi ta paczka przyjdzie, no jeszcze pewnie parę tygodni zejdzie, ale film na pewno się pojawi z nową wersją odświeżenia świateł. A co dalej? Jak już mówię, co będziemy dalej robić, to na pewno... Ała, coś mnie gryzie. Na pewno będę musiał wymienić przewody elastyczne hamulcowe, Prawdopodobnie będę je wymieniał na takie w oplocie, to pewnie film z tego też będzie, ale to z jakiejś troszeczkę przyszłości dalszej. Poduszki silnika też będą do zrobienia, bo mi po prostu telepie całą budą i też już zaczyna to być dość, no, no dość problematyczne. Samochód fajny jako takie nauka, żeby poćwiczyć, zobaczyć jak, jak, jak mechanika taka działa, ale jest bardzo fajna baza na jakieś takie proste przygody właśnie z samochodami. Nie kosztowało dużo, tak naprawdę wszystko jest bardzo proste, mnóstwo poradników, forum, polskie jak i zagraniczne. Naprawdę fajna baza do zabawy. Ja tu zabieram się dalej do pracy, ode mnie to już wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!